Witam Państwa, mam na imię Cezary i dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o nowym obiektywie Canona do systemu R z bagnetem RF. O obiektywie 28-70. Oto on. A nie, to jest stary <laughs> obiektyw ze światłem 2.0. Ale Canon mistrzostwo świata, jeśli chodzi o jakość obrazu i jasność. To był pierwszy obiektyw ze światłem 2.0 w zoomie. Canon doszedł jednak do wniosku, że i zresztą takie były sugestie klientów, że za duże, za drogie, za ciężkie. Więc Canon spełnił Państwa oczekiwania. Wypuścił małe, lekkie, cudowne. To jest najnowszy obiektyw Canona 28-70 ze stałym światłem 2.8. Ważna rzecz, ze stabilizacją obrazu. I w tym zakresie jest to jedyny obiektyw ze stabilizacją obrazu i z silnikiem STM. Fotografowałem nim kilka dni, także Państwo zobaczą efekty, sami Państwo ocenicie, jaki jest ten obiektyw. Dla mnie bardzo fajna rzecz. Opowiadam. Jak Państwo wiecie, na co dzień używam innego systemu i jest do tego systemu dokładnie taki sam obiektyw. Sigma 28-70 2.8. Są jeszcze Tamrony, ale to jest 75. No i to już jest dla mnie troszkę inna ogniskowa. Czyli porównujemy dwa takie same obiektywy 28-70. Sigma jest do systemu Sony i L-Mounta, do Canona go nie ma. Canon od pewnego czasu otwiera się na niezależnych producentów i współpraca z Sigmą się rozwija, więc być może za jakiś czas pojawi się ten obiektyw z bagnetem RF. Tego nie wiem, ale jest to najbliższy, praktycznie identyczny obiektyw w porównaniu do tego Canona. Jakie wrażenia? Obiektyw bardzo, bardzo mały, bardzo lekki, bo waży raptem 490 gram. Wydaje mi się, że on był przeznaczony między innymi na przykład dla użytkowników Canona R8. Dlaczego? Dlatego, że Canon R8 jest bardzo mały i obiektyw nam nie wystaje, ale nie ma wbudowanej stabilizacji matrycy. Więc tu mamy stabilizację obrazu.
co oczywiście bardzo nam ułatwia pracę tym obiektywem na dłuższych czasach. Wadą tego obiektywu, a może słowo wadą to jest złe słowo, taka nowa moda jest, bo ma to rozwiązanie Nikon, ma to rozwiązanie Fuji w swoich obiektywach. To jest ten tryb taki jak gdyby tryb transportowy i wtedy jak Państwo włączycie aparat, to obiektyw pisze, aparat pisze, że hello, nie, musisz przekręcić i przejść na tryb fotograficzny, czyli na ogniskową od 28 do 70. Canon podaje, że ten obiektyw ma długość 99 cm, 9 cm 20 mm. No i że to jest najmniejszy. Na przykład Sigma ma troszkę dłuższą tą odległość, bo ma 10 cm i tam 1 mm, ale Canon w trybie jakby nie transportowym, tylko w trybie fotograficznym, który tak naprawdę nas interesuje, ma długość 11 cm i 2 mm. Czy to ma znaczenie? Nie wiem. No, rozkłada się gdzieś tam, jak mamy go złożonego i chcemy szybko zrobić zdjęcia, no to najpierw musimy go rozłożyć, żeby zaczął nam fotografować. Jeśli chodzi o działanie autofokusu, obiektyw oczywiście jest uszczelniony, nie ma czerwonego paska, ale czy czerwony pasek robi zdjęcia? Nie, robi optyka, więc dla mnie nie ma to żadnego znaczenia. Nie wiem, czy dla Państwa posiadanie czerwonego paska ma znaczenie. Jest wykonany z plastiku obudowa. Tu mamy obiektyw 2,5 raza droższy, też jest wykonany z plastiku. Mniej więcej z takiego samego. Może konstrukcja w środku jest wykonana z innych tworzyw niż ten obiektyw, ale też waga soczewek plus wielkość układu optycznego wymaga być może bardziej trwałych, twardych materiałów. Tu obiektyw jest lekki, mały, skuteczny. Szybkość działania autofokusa. Robiłem testy i porównywałem jakby do tego 28-2.0 i porównywałem do Sigmy.
Autofokus w tym obiektywie, moim zdaniem, takie miałem odczucia, działa dokładnie tak samo jak w tym 28-70 2.0. Jest szybki, stanowczy, przeostrzenie blisko, daleko, mniej więcej trwało tyle samo. Oczywiście nie dokonywałem pomiarów ze stoperem na ułamki sekund, tylko odczucie przy normalnym użytkowaniu, normalnym fotografowaniu. Ale za to różnica na plus tego amatorskiego, nazwijmy, obiektywu, z czym się bym nie zgodził, bo ma stałe światło, więc dla mnie to już nie jest amatorski obiektyw. Atutem tego autofokusa była cichość pracy. W ogóle nic nie słychać. On do filmowania jest idealny. Jak przestrzałem tym obiektywem, pomimo że tu jest silnik USM, to było słychać pracę tego układu optycznego, ciężkiego, który jest w tym obiektywie i na pewno nagrałoby się to na filmie przy przeostrzaniu, bo pewnie przy takim normalnym ostrzeniu tego po prostu nie słyszymy. Producent deklaruje, że minimalna odległość ostrzenia tego obiektywu jest od 27 cm. To jest prawda, ale na ogniskowej 28 mm. Przy ogniskowej 70 minimalna odległość ostrzenia jest około 35 cm. Wracając jeszcze do tego autofokusa, jak porównywałem Canon Canon, to było mniej więcej tak samo, tylko ta głośność jakby była na korzyść tego nowego rozwiązania, ale w porównaniu do Sigmy, Sigma była zdecydowanie szybsza. Co dostajemy w komplecie? W komplecie dostajemy tylko i wyłącznie dekielek przód-tył. Nie dostajemy osłony przeciwsłonecznej, gdzie na przykład czy w L-ce, czy w Sigmie osłona jest w komplecie. No powiedzą Państwo, no kawałek plastiku, nie problem. No nie problem, ale 370 zł trzeba jeszcze wydać na osłonę. Moim zdaniem tak trochę powinna być ta osłona i tyle, a nie gdzieś trzeba szukać po internecie, bo też ich nie ma za dużo. Obiektyw jest wyprodukowany w Japonii, co w obecnym czasie jest już rzadkością. Także to jest fajne, gdzieś tam nam to gwarantuje tą jakość. Te produkty robione w Japonii gdzieś tam kojarzą mi się z czymś lepiej wykonanym. Nie wiem dlaczego, ale była kiedyś sytuacja w innej marce, że jeden obiektyw produkowano najpierw w Japonii, a w wyniku sytuacji jakiejś tam przeniesiono produkcję do Chin. Niby ta sama linia produkcyjna, niby wszystko to samo, japońskie były zdecydowanie lepsze. Ale to było, minęło, teraz chyba, ale sentyment do produktów japońskich został.
No i teraz najważniejsza rzecz, jakość obrazu, prawda? No bo to jest ważne w obiektywach. I w porównaniu do tego 28-70 2.8 ze światłem 2.0, czyli w porównaniu do L-ki na przysłonie takiej samej, czyli 2.8, tutaj lekko wygrała oczywiście L-ka. Wielkość soczewek, rozbudowanie układu optycznego i tak dalej na pewno na to wpłynęło. Ale w porównaniu do Sigmy, którą używam i bardzo lubię i szanuję, zdecydowanie moim zdaniem wygrał Canon. Jakość obrazu na brzegach jest zdecydowanie no jest lepsza, widać tą różnicę. I to jest to, o czym zawsze mówię od jakiegoś czasu, czyli czas produkcji, rozwój technologii, układów optycznych, soczewek, powłok i tego wszystkiego ma znaczenie. Po prostu ma znaczenie. Reasumując, bardzo fajny obiektyw, bardzo lekki, bo 490 gram, super. Fajną rzeczą jest to, że jest bardzo mała średnica filtru, 67 mm. Po pierwsze, filtry są to tańsze, a po drugie nie straszymy wielkim, dużym obiektywem na ulicy, jeśli chcemy fotografować streeta. Fajne, małe urządzenie, bardzo szybko działające, bardzo cichy silnik, no i ta stabilizacja obrazu w obiektywie dla osób, które posiadają aparaty bez stabilizowanej w matrycy, na przykład R8, jest super, super rozwiązaniem i ułatwia fotografowanie i wykonywanie nieporuszonych zdjęć. Mam nadzieję, że Państwo nabędziecie sobie ten obiektyw. Wydaje mi się, że jest to fajny krok ze strony Canona. Mały, zdecydowanie tańszy od Elek. Nie znaczy, że zdecydowanie gorszy. Polecam. Jeśli Państwu się film podobał, kciuki do góry. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia.